Siemano, siemano, buongiorno, bym chciał powiedzieć, bo mamy paczkę AC Milan, nowego trenera piłkarzy. 1500 końców będzie nas to kosztować. Nie wiem, czy nas, bo ja nie wiem, czy po to pójdę, ale zobaczmy, czy w ogóle warto się tym zainteresować. Zaczniemy od Koni de Winter. Koni de Winter. Przypomnę tylko, że były obrońca Juventusu, były obrońca Juve, 1,91 m wzrostu, prawa noga, Destroyer, Blocker, Interception, Man Marking, Aerial, Sliding Tackle, Acrobatic Clearance, Heading. No i oczywiście każda z tych kart ma jeszcze boosta, nie? Możecie sobie dodać. Fajnie, fajnie wygląda. 81 ma teraz, 27 leveli. Środek obrony lub prawy obrońca. W porządku. Bardzo w porządku wygląda, powiem wam. Fajnie to się zaczyna. Dobry piłkarz. Stran Ninja, Żółwie Ninja Pawlowicz. Build up, 1,94 m wzrostu. No na pewno siła. 83 na start siły. Gra w obronie, siła. Tutaj będzie brakowało na pewno szybkości przyspieszenia. To jestem pewny. To nie każdy takimi obrońcami lubi grać. Balansu w ogóle nie ma. Przyspieszenia szybkości. 27 leveli. No ten gorzej mi się podoba. Bardziej mi się ten podoba. Ten mi się średnio. Santiago Gimenez, Fox in the box, 1,85 m wzrostu. Wykończenie, główkowanie, siła, skoczność, szybkość, silny strzał, piłka nie przeszkadza. Ale Fox in the box bez podań, przyspieszenie nie będzie jakieś mocne, balansu nie będzie. No jakiś wielki gracz w tej grze to nie będzie, przynajmniej ta karta. Bo ja mam jego kartę z Feyenoordu i jest bardzo fajna, bardzo przyjemny. A tutaj no tak mi się średnio wydaje to.
Średnio. Rafael Leao, goal poacher, 1,88 m wzrostu. Tutaj szybkość, przyspieszenie, no to zabójcze, nie? Grubo ponad 90. Do tego balans, physical contact, nawet skoczność ponad 70 będzie. Wykończenie, dribbling. Fajne. Na napastnika środkowego fajne. Spoko. Podciągnąć mu tutaj ball control i tak dalej ponad 80. Wykończenie mu dać 90. Szybkość będzie się zgadzać. Przyspieszenie. Boosta można mu dać. Flip-flap, double touch. Ogólnie skille można dodawać. No ten fajny. Ten naprawdę fajny. Matteo Gabbia, build up. Główkowanie, skoczność, siła na pewno się zgadza. Gra w obronie nieźle. Szybkość niezła. No spoko. Ten tak. Ten na pewno lepszy od tego Serba. Ten Włoch mi się bardziej podoba. Christian Pulisic. Hole player. Można dać mu pozycję, może zagrać wszędzie. Super suba ma double touch, sole control. Ogólnie spoko skille do podań, do wrzutek, do strzałów dalekich. Przyspieszenie, szybkość się zgadza. Dobry dribbling, ball control, podania, wykończenie. Bardzo fajne. Fajne. Pulisic fajny. Fajny Pulisic. Pervis Estupiñán, cross specialist. Mało jest cross specjalistów. Ekwador, 1,75 m wzrostu. Ekwador. Pamiętacie tą piosenkę? Piosenka była bardzo fajna. Ping-pong crossing, double touch, fighting spirit, interception, man marking, outside curler. O kuźwa. Ten tak. Oj, ten zdecydowanie super. Super gościu. Idealny wahadłowy. Ten fajny. Ten bardzo mi się podoba. Ten na tak. Christopher Nkunku. Na początku eFootball grałem jego kartami i bardzo fajnie się poruszał. Tutaj ma super suba, one touch pass, outside curler, double touch, chip shot control, heel trick i tak dalej. I podać potrafi króciutko, i kuźwa wykończyć, i stały fragment, i balans, i przyspieszenie, szybkość, kicking power, dribbling, oj, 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 super. Creative playmaker, super karta. Obie nogi.
Super karta, fajny, kolejny taki naprawdę, naprawdę fajny. No tego bramkarza to trzeba sprawdzić. Kto nim grał, to może się wypowiedzieć. To nie oceniam, może być fajny. Adrien Rabiot, box to box. Grałem nim kiedyś i bardzo fajnie się sprawdzał. No kiedyś grał w Juventusie, teraz już Milan. Skille do obrony, do podań, do strzałów, do główkowania, knuckle shot. No taki typowy box to box, wybiegany. Może biegać cały mecz, 33 levele, metr 91 wzrostu, bardzo fajny. Bardzo fajny. Luka Modric. Luka Modric, Orchestrator, 40 lat. No look pass, low lofted pass, through passing. No wiadomo, do podań, do strzałów z daleka, double touch. Przyspieszenie fajne, balans fajny. 35 leveli. No podać piłkę potrafi, piłka nie przeszkadza. Ball control jest. Dribbling mógłby być wyżej. W obronie coś tam potrafi. Szybkość nie będzie jakaś poważna, ale bardzo fajny. Bardzo fajny, ale z tej paczki na pewno nie najlepsza karta. Ale Luka, szacunek, uwielbiałem gościa, zawsze szacunek dla niego. No i trener Massimiliano Allegri, były szkoleniowiec Cagliari Calcio, Milanu, Juventusu i teraz z powrotem Milanu. Long ball counter, long ball do attacking awareness i do ball control dodaje plusa. I do tego ma jeszcze link upa z napastnikiem środkowym Fox in the Boxem i Cross Specialist. Także bardzo fajny paczka ogólnie na tak. Jak ktoś buduje sobie konto, to tą paczkę bierzecie, macie super trenera, fajnego pomocnika, fajną pomoc, macie trzech fajnych pomocników, macie super wahadłowego, niezłego obrońcę, drugiego niezłego obrońcę, fajnego napastnika, fajnego skrzydłowego. No Pawlowicz mi się nie podoba. I Jimenez na ławkę taki może. Bardzo fajna paczka, bardzo fajna. Zresztą tak jak ta Barcelony, no ale no naprawdę świetna. Tylko 1500 coinsów nie to kosztuje. No to do żabki marsz. Miłego dzionka życzę, miłej soboty, jutro miłej niedzieli. Nie wiem, kiedy to będziecie oglądać. Zapraszam na live na Twitch. Ja nazywam się Darsoon.pl i jestem fanem Pro Evolution Soccer. Trzymajcie się, cześć.